To już dziś na tyle dzisiaj. Widzimy się w piątek. Widzimy się w piątek o godzinie 16. Nagram filmik, jak zrobić na deskorolce, przepraszam, nie, jak bieganie na czas. Będę biegał na czas i to będę nagrywał na kamerce z firmy GoPro. Dziękuję Wam. Subskrybuj kanał Funlandia Funia, żebyś nie przegapił żadnych powiadomień. Zostaw lajka pod tym filmem. Potrzebuję jakoś 10 wyświetleń, tak jak 10 subskrypcji, no więc.